Wolo mi.
No dobra, siema. Jestem, e, jestem Paweł. I pierwszy filmik będzie z Lola się okazało, bo był przegłosowany cztery do zera. <laughs> Dobra. Ja gram Rangerem. E, Wukongiem gra...
Fotka.
Nawet widać po niku. Nunu gra...
Emil.
No. I Fizzem gra...
Cześć.
Lala.
O...
Teletubisie.
Tak, bo lubisz je.
Dobra, tak dla wyjaśnienia.
No bo...
Nunu, Emil, Emil, M W trzy, Wukong, Potka, Potka dziewięć dziewięć, Nyczu, e, Fizz, Asterix, Bolo.
Irelia nie jest na I Irelii nie znam.
No. A przeciwko Tristanie, Garenowi, Ziggsowi,
Och, m...
No chyba widać, co nie?
Ezrealowi i E C.
Ale S jest P L.
Kto?
Zobacz gdzie. Tristana i S są z P L.
Chyba
Kurde, nie podłączyłem do słuchawek, więc chyba nie będzie was słychać, ale kisnę.
P G J.
No wiem, zobaczę na nagranie, jak nie, to jeszcze coś nagramy.
Spoko.
O matko, ale to i, to, i tak to wrzucę, nawet jak nie będzie <laughs> słychać.
<laughs>
To się z wszystkiego śmiejesz.
Ja?
No.
No wiem.
Ej, pro, mam sze od trzech do siedmiu F P S-ów.
<laughs>
I tak mam wie- mniej od ciebie pingu.
No i, ale chodzi o F P S-y, czyli trochę mała. Im więcej, tym lepiej.
No, ja mam siedemdziesiąt. To troszeczkę za dużo, ale sześćdziesiąt jest taki...
Dobra, już.
Ja mam jeden. Jezu.
Chodź na topa, Paweł.
Ten co? A, czyli ja na bota idę.
Dobra, idę. Fuck, fuck, fuck.
Ja też.
Lag, lag.
Ej, to może ja pójdę z...
Nie, ty Fizem idziesz na mida.
Ja chciałem iść z Pawełkiem.
Jakby co, to my nie znamy tej Ireli, więc żeby nie było, jak coś będzie dziwnego robić.
Ej, ale ona poszła na...
Ja wal, żal mi cię, Wolo.
No dobra, nie, weź.
Ale on...
Witaj w Summoner's
Ale
Dobra, Bolo.
Rift.
Bolo może nie umie grać Fizzem.
bez przesady.
Ja, ja napisałem jej Irelia mi, czy chce iść na minę, ona se poszła, no okej.
Nie, wolę...
O,
Kurde, coś do mnie dzwoni. Poczekajcie chwilę.
Trochę gorzej, bo...
Jestem.
Fail. Ma...
Cały czas ktoś do mnie dzwoni.
Fail? Mam... E, ile? Mam ciągle siedemdziesiąt pingu, ale spada mi czasami do trzydziestu.
Ej, czemu mam sto pięćdziesiąt pingu?
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
O co chodzi? Dobra, już się zmienię. Jezus Maria!
Dobra, staram się jakoś...
co odwala Wolo?
Właśnie nie wiem.
Ten.
E, umiesz grać Nunu, Emil?
Przez... No tak, tylko że przez przypadek wyszedłem, bo zminimalizował mi się LOL.
I tak jakby to, żeby nie było, bo ja czasami mogę mieć takie zaciny, więc żeby nie było, żeby no Paweł, nubisz ty nobie, a ja lag.
Ale tak
O, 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 ktoś szedł. To był chyba Renekton. Fajnie, że oni mają Renektona.
Lag, lag, lag.
Co?
O.
Ej, nie lubię Tristany.
Będzie ciężko, muszę sobie zorganizować inny
Uważaj, cofaj się, cofaj, bo jest dalej.
Kroczę ścieżką zabójcy.
ten ym, yy, program do nagrywania, bo to, to, to w ogóle to.
Kotce.
Bandicama weź. I Brakadabra.
No właśnie.
Którego pozdrawiam!
Prawdziwy myśliwy nigdy nie spocznie.
Tak, pozdrawiamy Ibra.
No bo ostatnio też z nim nagrywałem.
Wszyscy.
Tylko że on jeszcze nie wrzucił tego lola.
Nie, widziałem. No Jezu.
On chyba nigdy nie wrzuci tym swoim nubie.
Atakuj!
No.
O, sorry.
No.
Nie, nie, nie. Oj, to będzie partia przegrana. Brawo, Paweł.
Sorry. Miałem takiego laga, ja ciągle mam teraz taki lag. Dobra, nie ścisnę go, ale niech tu podejdzie tylko.
Ale, ale też znubiła.
Czemu go nie ściśniesz?
No bo jest za daleko, jakbym na niego skoczył.
Wyskocz na minioma, użyj skilla Q. Wróć się.
Będziemy mieli wolę z nim problem.
Na minioma, to nie jest minion.
No dobra, dobra.
Dobra, może nie aż taki wielki Emil.
Jeśli tu podejdzie, to ma deda.
Teraz, teraz, no, no, no. I wejdź na niego skillem. Już Garenik.
No jeśli tu podejdzie, to ma deda. Tylko nie chcę tu pod... A no nie, użył skillka. Ciekawe ile mu odejmę. O, dużo chyba.
Dobrze, Wolo.
Około trzystu. Tylko że on...
Trzy, dwa, musisz skakać. Skacz!
Czyli prawie całe H P.
Skacz! No skacz!
O Jezu, no i tak bym nie doskoczył.
Jezu.
Boże. Spokojnie.
Teraz.
Widzisz?
Spokojnie.
Będzie było była.
Spoko, Wolo, <laughs> rozumiem.
<laughs>
Słyszeliście to?
Depresyjne.
Depresyjne. Wytyfy, Wolo.
<laughs>
Ale ten frap nie wkurza.
Dawaj, dawaj na nich, dawaj na nich. Wolo, chodź.
Dobra.
Zrozumiem Paweł.
Nie, powiedziałem Wolo.
Ale później.
A może...
Będę nas cisnęli.
Jezus.
Boże.
Niestety.
Kurde, ja go nie walnąłem ze skilla Q.
Po co ja
Gdybym go walnął, to by
to ja nas hit?
Nie, no nie, Wolo, będziemy mieli z nim problem. Dwóch dalekosiężnych na dwóch bliskosiężnych.
Ulecz się. Ulecz.
Nie, Garen i bot, znaczy Nunu i bot to jest po prostu masakra.
A ja chyba zapczył, chyba zapczył ten, a nie, się.
I zamieńcie się ze mną, ktoś z was.
Nie.
No ja nie, nie mamy szans tutaj na bocie. Esza i Tristan nie mają...
My też nie mamy szans.
No,
No, wolę powinien iść na mida i Irelia do ciebie, ale nie.
No jeszcze lepiej.
no fajnie. No, no to przegrałem.
Dobra, jakby co to będzie fajne tak na partii, ja może Podejrzewam, że przegramy, ja mam lagi. E, Bolo nie, nie idzie na mida,
No bo Wolo nie chce iść na mida, Irelia na mida. Super na to.
Jezus, ja się spytałem, czy ten, ona mogła zrobić bulwer, że nie, no to bym przyszło.
Ej, dobra, potek, mam skilla Q na ma, wiesz, na ulepszeniu idziemy.
No zro... Czekaj.
Hydra, ala. Dobra, dawaj, już. O, fail.
Zobaczmy, na co ich stać.
Oj, babci fail.
Co zrobił? Co ty, od... Co ty odwaliłeś? Co ty odwalasz?
O, o ale miałem laga, nawet nie zauważyłem, że to jest. Uciekaj, lepszy. Sorki za dedę. Dwa, jeden. Co? Wytyfy.
Poczekaj, troll.
Ja mam dwa jeden, a statystyki teamu to są dwa pięć.
No tak. I no weź.
Co?
Pamiętam każdą
Ja?
Nie, nie mam siły.
ofiarę.
No.
Wolo, idź na tego mida.
Właśnie, nikogo nie ma na midzie.
No właśnie, bo już idź.
To ja pójdę solo.
Bo to ja później będę.
Emil idzie na tego.
No to idź na solo, tak?
Prawdziwy myśliwy nigdy nie spocznie.
Aha, dobra. No to weź pomóż temu. Aha, dobra. O matko, nie, czemu tego nie było?
Idź na solo. Ej, ale weź chodź, pomóż, no. Ej, on ma piąty, ja trzeci, czy jaki to będzie ścisk?
No to trzeba było zrobić.
Mogłaś iść stąd.
Ofiary.
To weź się fiduj.
Wiesz, bo taki, jak nie mają low H P.
Strzel w nich.
Czyją głowę mam sobie wybrać?
Wiem. To nie gdzie jest Asa.
Ta.
Się wrócili.
Ej, teraz nagrywam jakby co, dobra? Teraz nagrywam!
Tak, Paweł nagrywa, jeszcze to podkreślił.
Tak, teraz nagrywam!
Paweł.
Jest!
Mega normalnie, jak nas będzie słychać i ten filmik będzie dobry i tak będzie.
Podążaj ich śladem.
Ja solo nagrywam.
Ale Paweł na pewno będzie słychać.
Betero? Teraz nagrywam, masz betero.
To nas nie będzie.
Haha, mam skilla ulepszonego.
Potwory mają siać strach.
<laughs> O
I Paweł, jak tak się mówisz i śmiejesz się, to już ten filmik beznadziejnie wygląda.
To też...
Czemu?
świetnie.
Poznań Wolo.
<laughs>
No.
Atakuj, kiedyś
No. Nie.
Właśnie.
Filmiki ze mną zawsze źle wychodzą, zawsze jest jakieś coś.
No, to...
Usypione są.
Syfion.
No to
Boże.
To ty...
bolo.
ścieżką zabójcy.
Ej, dobra, niech tu podejdzie jakiś, to już będzie miał deda ze skilla E. Tak, wiem, to jest ogłoszenie.
Ała.
Aj, nie, chwilę może.
Wygoda rodzi słabość.
Co
No nie,
Ej, ja...
jest?
jak dalej tak pójdzie, to będę musiała go złożyć na uleczenie.
Co ty tak robisz?
No nie, oni tam są w krzakach, nie będą.
Fotka!
Walcie się. E, dobra, to gdzie
Tylko najsilniejszych.
Jonas!
Tam.
No co za flash? Dobra, mamy killa. Wolę tego killa.
Myczu, uważaj. Aha, dobra, spokojnie, chwilę. Nie jestem
Ja,
To nie ja.
nada.
ja go healnąłem.
S S, nie, dobra, no S S.
Oj.
Aha, S S.
Dzięki zero S S.
Paweł, za późno.
Jezu, co ty to piszesz?
Tak dla jaj, nie mogę.
No.
Nie, bo to masz.
Zero S S.
No, bo się nikt nie lubi.
Ja mam multi tak to.
No i już wróć.
Idziemy na nią? To wbijaj.
Ale
Oni mają po szóstym levelu, a ja mam piąty.
Też mam piąty.
Już.
To co to za solo jest?
ale zbiera. Dobra. Sorry. Myślałam, że stosuję.
<laughs>
Uciekaj, bo tu zaraz Tristana przyjdzie i będzie. No, wiedziałem. Uważaj.
Ona, jak ona skoczy, to ją zjedziemy.
Znikaj! Ja nie wiem.
Nie ma many.
Jest myśliwy, jest ofiara.
Ucieknie, wiedziałem.
Ja nie miałem many, sorry.
Nie no, spoko.
Zjechalibyśmy ją, bo może ultima, tylko nie miałem many.
No.
Ej, S S.
Dobra. Jak będzie piętnaście minut, to wyłączę i pokażę ostatnie partie, jak, ostatnie jak, jak będziemy albo my niszczyć, jak będziemy blisko niszczenia Nexusa, albo oni. Takie najfajniejsze akcje.
Spoko, ale teraz nagrywasz?
Ach, chyba nie. Dobra, to zostawię te sześć minut na y, fajne akcje. To siema, widzimy się przy fajnych akcjach.
Czyją głowę ma...
Lol. Ludzie, akcja! Emil używa ulti, wszyscy tam są! Emil go goni!
Jest. Nie!
Idę mu pomóc! Go uratuję!
Nie!
Wszyscy się tu...
Ale jak jest...
<laughs> Dobra, to jest brzydka akcja, tak, nie ma co nagrać.
Nie ma jak akcja. Co ty gadasz? Potek nie...
Dobra, wszyscy dookoła, idziemy tędy.
Dobra.
Zamknąć pola.
Była piękna akcja. Cicho, bo...
Dobra, killnęliśmy już jedną. Nie ma nikogo.
Dwóch, ja miałem dwa trupy.
Garen, Garen! Sorry.
O Jezus, Zigus, to jadę.
Nie, spoko, nie ma.
Dobre wolo.
Szybko wszystkie.
Dzięki.
Mogłeś... A nie, nie miałeś teraz ulti.
Nie uciekłbym tak, tak.
Chodź. Ja zjem tego miniona. Dobra. Wyrzuciłem!
<laughs>
Ile on ma H P? Co? Ale on mi nie
Nie.
Ale nie no, Irelia nie ma nam co pomagać tym tym levelem.
ścisnął. Jezus Maria. Co to było za pocisk? Ile on ma H P i pancerza i...
Już lecę.
Aucie.
A, nie płacz.
Dobra, ciśniemy ich. Właśnie killnę meszkę, jak było widać, a teraz ciśniemy dalej.
Tylko Ezra by się przydało zabić.
Dawaj!
Moje ulti załączane.
Nie!
No kurde, wiedziałem! Wiedziałem, że w którymś momencie ona to zrobi.
Polo zero trzy.
O, pomocy Paweł!
Nie idzie ta partia. Jakbyście, jakbyście wcześniej byli, to ta partia była pro.
Paweł, uciekaj! Paweł, uciekaj!
Ole!
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Dobra, ale ciśniemy dalej, ciśniemy, no dalej.
Ja
Ej no, what the fuck?
Tutaj Irelia na szóstym levelku, dobra, Volo dead.
Przeciwnik dominuje.
I mam laga.
Zostało trzech na dwóch na low H P, Irelia z szóstym levelem. Co z tego wyjdzie? Jest dwóch na trzech, ale low, czyli można powiedzieć dwóch na
Idziemy na nich, ja nie mam...
Ona ma siódmy.
dobra.
Silnęli.
Tuneli, Ziggs padnie, Ziggs padnie,
Pilnąłem.
Torki, to był klot.
nie padł. Dobra, ale była niezła akcja. E, Dedumia i
Ja.
Wolę.
Bolo na jakiś tam gdzieś. Dobra.
Tylko...
Ja dadam przez jakiś debilu.
E, jak będzie następna akcja, to wam powiem.
A ty...
Dobra, <laughs> następny można powiedzieć teamfight, oni tam siedzą.
dziewiętnaście dziewiętnaście już jest, chłopaki, odrabiamy.
No nie, już wziąłem tą drugą.
No widzicie, już jest dużo ich tutaj.
A, już dobra, pogryzłem, ale dobra.
Cztery to i tak wiem, a zwykle nie wam lepsze tak.
Eee.
Ziggs idzie, Ziggs idzie, nie ma, nie, nie, nie trafi.
Paweł, co to odwala?
Tak.
O kurde, nie mam nic.
Znowu użył ulti na moją podróbkę.
Ej, pomocy! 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 Pomocy!
Przeciwnik jest
Pomocy!
Ja.
boski.
Oh my god!
I tak pomogłem.
O Boże!
To była nieudana akcja, ale jakąś nieudaną akcję też muszę pokazać, dobra.
Zostałeś po... Przeciwnik dominuje.
Jeszcze mnie trollnął ulti. O, to... Co to miało być? Przynajmniej zobaczyliśmy dziwnego trolla. Yy... Ładnie, dawaj, dawaj. Nie, Boże, zaraz gdzieś.
Przeciwnik pokonany.
No chyba poszedłeś w zło. O, dobrze. Jezus Maria. Co za... Jaki jon, jon. Jak on ją troluje, ja. To zaraz ci, ci coś wypa... wyleci tam. Jeszcze ją pilnie.
Nie, uleczyła się.
Ale było blisko. Dobra. Następny fight już nie, już niebawem.
Ale długo z nią trzy.
Wyglądało.
Dobra, niestety przegraliśmy. Zostałem już użył ultima po dedzie, po kilnięciu. Dobra, jak widzicie, przegraliśmy. Ale nie martwcie się, będą jeszcze kolejne odcinki. Mam nadzieję, w nich wygramy. To siema.